Elektrycznym wykorzystywane jest ciepło łuku elektrycznego. Do spawania elektrycznego można stosować zarówno prąd przemienny, jak i stały. Spawarka prądu stałego ma skomplikowaną konstrukcję. Spawanie prądem stałym jest jednak łatwiejsze i umożliwia uzyskiwanie lepszych efektów. Spawarka prądu stałego jest podłączona do sieci prądu przemiennego. Spawarka prądu stałego posiada silnik prądu przemiennego napędzający prądnicę prądu stałego. Silnik spawarki uruchamia się za pomocą przełącznika gwiazda trójkąt. Wielkość natężenia prądu można regulować. Czynność tę wolno przeprowadzać jedynie w czasie przerw w spawaniu. Przy spawaniu prądem stałym elektroda podłączona jest najczęściej do bieguna ujemnego spawarki, zaś przedmiot spawany do bieguna dodatniego. Spawarka prądu przemiennego jest transformatorem przetwarzającym prąd przemienny wysokiego napięcia na prąd przemienny niskiego napięcia. W spawarce tej również można regulować natężenie prądu. Spawarki prądu przemiennego pobierają mniej prądu, mają prostą konstrukcję, są znacznie tańsze. Przy spawaniu prądem przemiennym stosujemy wyłącznie elektrody otulone. Elektrody mocowane są w specjalnych uchwytach. W celu zajarzenia łuku pociera się elektrodę o materiał spawany. Przy spawaniu łukowym powszechnie stosowane są elektrody topliwe, które spełniają jednocześnie rolę spoiwa. Elektrody pakowane są w pudełka z oznakowaniem rodzaju i średnicy elektrody, wysokości właściwego natężenia prądu i inne niezbędne wskazówki. Rodzaje elektrod rozpoznajemy także po kolorze oznakowania końca części chwytowej. Najczęściej stosowane są elektrody otulone. Otulina pokrywa całą długość elektrody do części chwytowej. W zależności od wymagań stawianych spoinom oraz od materiału rdzenia elektrody stosowane są otuliny o różnym składzie chemicznym.
W trakcie topienia elektrody z otuliną obficie wydziela się gaz, który chroni topiony metal przed utlenieniem. Otulina tworzy żużel, który dokładnie oczyszcza roztopiony metal. Żużel chroni także spoinę przed utlenieniem i zbyt szybkim stygnieniem. Stosowanie otulin o specjalnym składzie chemicznym może wzbogacać spoiny w dodatki uszlachetniające. Po wystygnięciu na powierzchni spoiny powstaje szklista warstwa żużla, którą można łatwo usunąć. Przy spawaniu łukowym szczególnie należy dbać o sprzęt ochrony osobistej spawacza. Niezbędny jest fartuch ochronny. Oczy i twarz spawacza muszą być chronione nie tylko przed silnym światłem łuku, lecz także przed wydzielającym się bardzo niebezpiecznym promieniowaniem podczerwonym i nadfiołkowym. Ręce spawacza osłaniają rękawice. Do tarcz i przyłbic należy stosować specjalnie w tym celu wykonane ocechowane szkła. Stanowisko do spawania powinno być wyposażone w wyciągi gazów. W celu wystudzenia uchwytu spawalniczego możemy położyć go na metalowej płycie. W żadnym wypadku nie wolno uchwytu zanurzać w wodzie. Krawędzie przeznaczonych do spawania elementów najczęściej ukosujemy. Zukosowane krawędzie w czasie spawania są nadtopione, a przestrzeń między nimi wypełniona spoiwem. Rodzaj zukosowania krawędzi zależy od grubości blach. W przypadku spawania blach grubych spoinę nakładamy najczęściej kilkoma ściegami.
Spawanie elektryczne możemy przeprowadzać na przykład w pozycji podolnej lub nabocznej. Spawanie w pozycji naściennej. W pozycji tej możemy wykonać spoinę wielowarstwową. Pozycja okapowa. Pozycja pionowa jednościegowa. Pozycja pionowa wielościegowa. Po zakończeniu pracy należy wyłączyć spawarkę.